Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne wagusie. Wagusie, które oczywiście są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również wagusie, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się oczywiście spodoba, to zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne wagusie, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 6 do 12 lutego roku 2023. Zobaczymy, jaki ten tydzień będzie dla Was, jakie do Was pędzą energie, na co zwrócić szczególną uwagę i na co uważać. Także zaczynamy. I okej, kochani, wagusie, ja tutaj powtarzam za każdym razem i będę powtarzać. Pamiętajcie, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie z Wami rezonować, nie wszystko będzie do Was pasować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Pamiętajcie, traktujcie te ogólne przekazy raczej jako taką, wiecie, wskazówkę, troszkę poradę, a nie taki stricte przekaz skierowany właśnie do Was bezpośrednio. Jeśli oczywiście stwierdzicie, że kompletnie nie Wasza historia, kompletnie nie Wasza sytuacja życiowa, zapraszam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars i tak dalej. Ok, kochani, zaglądamy. Zaglądamy, wagusie, co tam u Was w tym tygodniu. I tak, wyzwanie dla wagi na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach? Co ciekawego w miłości? I karta rada na ten tydzień. No, ciekawy tydzień, wagusie. O, ciekawy, ciekawy. <laughs> Dobrze, wyzwanie wagi. Wyzwanie dla Was na ten tydzień. Taka energia z zewnątrz, energia, którą się trzeba zająć, którą się trzeba zaopiekować, być może czasami ją troszkę pogonić, ujarzmić, zmierzyć się z nią. Mamy, kochani, koło fortuny. To jest jedna chyba z moich ulubionych energii. <laughs> Dobrze, wagusie, jeśli macie jakiegoś zodiakalnego strzelczyka, no to wyzwaniem może być dla Was ten zodiakalny strzelczyk, tak? Być może trzeba będzie go zdobyć, być może trzeba się będzie go pozbyć ze swojego życia. To oczywiście sobie zweryfikujcie. Ale wiecie co? Dla mnie koło fortuny, no to właśnie, to jest takie koło fortuny. Takie, wiecie, zapraszamy do wesołego miasteczka w tym tygodniu. Wagusie idą do wesołego miasteczka, kochani. To się będzie działo w tym tygodniu u Was, tak? Będą zmiany, będą rollercoastery tak zwane, raz w górę, raz w dół, będzie taka karuzela wydarzeń i przypadków, będą huśtawki emocjonalne również, jak najbardziej, będą zyski, będą straty, będą huśtawki, tak jak już mówiłam, zmiany, niespodziewajki i w ogóle reszta akcji i atrakcji. Kochani, to jest piękna energia, która mówi otwórz się na nowe.
Otwórz się na zmiany, nie bój się zmian, nie bój się ryzyka. Bardzo, bardzo lubię tą energię. Wagusie, wyzwaniem dla Was w tym tygodniu będzie ujarzmić troszeczkę tą energię, bo tutaj są zmiany, kochani, zarówno na lepsze, jak i na gorsze, więc warto tutaj uzbroić się w taką, wiecie, ostrożność, żeby wyłapywać, w którym momencie idą te niebezpieczne zjazdy na tym rollercoasterze, a w którym momencie będzie taka fajna, powolna, przyjemna jazda. Więc Wagusie, szykujcie się na zmiany w tym tygodniu, na dużo niespodzianek, chociaż ja mam wrażenie, że tak patrząc już na dalsze tutaj energię, mam wrażenie, że te zmiany będą raczej pozytywne, chociaż tutaj waga, widzę, troszeczkę się obawia, ale już za chwileczkę do tego przejdziemy, więc Wagusie, dla Was koło fortuny. Ono się będzie toczyć w tym tygodniu no, w różne strony i tutaj też od Was zależy, w którą stronę to koło się będzie toczyło. Oby nie przejechało po Was jak walec. <laughs> Także będzie super, ale raczej nie. Waga da sobie radę. Dobrze, kochani. I praca. I właśnie tak mówię, że troszeczkę tutaj jest obaw, troszeczkę tu jest lęków. Tutaj ta czwórka monet, kochani, jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe, ja tutaj widzę właśnie, wyczuwam taki strach u niektórych z Was. Troszeczkę, wiecie, tutaj jakaś zmiana być może idzie zawodowa, tak? Są jakieś takie zmiany, może nowa praca, może ktoś znajduje pracę i troszeczkę nie wierzycie być może w swoje możliwości, w swoje kwalifikacje, czy sobie poradzicie w tej nowej pracy. Kochani, strach. Wiecie, to jest taka energia, w której ktoś się czuje bezpiecznie. To jest taka, buduje sobie taką swoją strefę komfortu i w niej się czuje bezpiecznie i każda, nawet najmniejsze takie, wiecie, odchylenie od normy dosłownie, napawa takim troszkę strachem, że to chcę złapać i chcę się tego kurczowo trzymać, nie chcę tego puszczać, bo nie wiem, co tam jest dalej, tak? Widzicie, ta dziewczyna nie wie, co tam jest, ona nie chce przejść, a tam są, no, być może nawet bardzo szerokie wody, szerokie horyzonty. I tutaj mam takie właśnie, wyczuwam taki u Was niektórych taki troszeczkę strach przed tymi zmianami, które tutaj idą. Kochani, jeśli planujecie, jeśli jest jakaś waga, która planuje od jakiegoś czasu jakieś, no, grubsze inwestycje, prawda? Jakiś takie, wiecie, kapitał, taki duży kapitał, prawda? Nie wiem, jakaś inwestycja, nie wiem, w jakąś być może, gdzie to zgubiłam słowo, nieruchomość, inwestycja w rozwój własny, w stworzenie jakiegoś biznesu, być może swojego nowego, który się będzie, no, wiązał z jakimiś wydatkami, prawda? Wiecie co? Może warto w tym tygodniu, może nie tyle zaryzykować, co warto skonsultować z kimś te pomysły, bo ja mam wrażenie, że jeżeli w tym tygodniu, oczywiście nie namawiam, pamiętajcie, nie namawiam, to jest taka wskazówka, jeżeli w tym tygodniu dobrze rozważycie te inwestycje, one mają szanse wzrostowe, mają właśnie szansę na to, żeby to się fajnie, w fajną stronę rozwinęło. Więc ja tak mówiłam, nie ryzykujcie, nie ryzykujcie zupełnie, ale weźcie pod uwagę to szczególnie. I teraz jeszcze bardzo ważne, mam nadzieję, że mówię to do nikogo. Jeżeli ktoś lubi te gierki takie hazardowe, nie? Jeżeli ktoś lubi, no to ja nie proponuję. Nie proponuję tu się bawić w żadne hazardy ani inne buchmaterki, bo tutaj z połączeniem z kołem fortuny, no to koło fortuny nie zawsze dobrze zwiastuje, jeśli chodzi o buchmaterki, tym bardziej, że właśnie tutaj jest pokazane, no trzymaj się finansów, trzymaj się obecnego stanu konta, nie wydawaj na głupotki, nie ryzykuj, jeśli już to inwestuj w coś, co ma no, potencjał do tendencji wzrostowej, tak? No, kapitał wzrostowy w jakimś czasie. Także na to zwróćcie Wagusie uwagę. Mhm. Ale ten strach, to jest jakaś blokada przed tymi zmianami, kochani. Sprawdźmy sobie to. Dobra, ja sobie to sprawdzę. Ja to muszę sprawdzić. Ja jak się czuję niedokończona, to ja lubię sobie tutaj dopowiedzieć. <laughs> Chociaż wiecie, ja bardziej lubię takie przykłady, takie rozkłady, kiedy ja nie muszę sobie dopowiadać, kiedy wszystko jest jasne i klarowne, ale tutaj właśnie zobaczmy. Zobaczmy, czego ta Wagusia się tutaj obawia. No zmian, no tak, zmian. Jest trudność tutaj podjęcia jakiejś decyzji. Dwójka buław, kochani. Mhm. Wagusie, tu jest zwątpienie. Tu Wagusia wątpi. Wagusia wątpi w swoje możliwości, w swój potencjał. Mhm. Takie zastanawianie się właśnie, czy idziecie do nowej pracy, czy następują zmiany w Waszej obecnej pracy, prawda? Jakieś zmiana stanowiska i tak dalej. Jakaś ewentualność być może się pokazuje u jakiegoś wyjazdu, prawda? Jakiejś delegacji, być może przeprowadzki za nową pracą, kochani. Tu się tak pojawia takie zwątpienie, czy sobie dam radę, czy sobie poradzę, a czy mi się to opłaca, a czy w ogóle ten kierunek jest dobry, w którym idę. Wagusie. No dwójka buław to jest takie, wiecie, strach właśnie. Tu jest, jedno jest znane, drugie jest nieznane, idę w nieznane, troszkę strachu się tutaj pojawia. Więc Wagusie tutaj warto rozważyć, warto się zastanowić na spokojnie, logicznie. Ja rozumiem strach, rozumiem przyzwyczajenia, rozumiem, że czasami po prostu zasiedzimy się w jakimś miejscu, ale może warto zainwestować w coś nowego, w coś innowacyjnego, w coś, co może polepszyć Waszą sytuację finansową i zawodową. I zobaczyć, co z tego wyjdzie, prawda? Przynajmniej to rozważyć przede wszystkim w tym tygodniu. Jeśli już nie całkiem, wiecie, konkretne działanie, to rozważyć, bo wiecie, tutaj dwójka buław, no nie do końca ona namawia do tego, żeby już podejmować decyzję. Warto tutaj mocno się zastanowić, nie? W którą bramę pójść. Także warto w tym tygodniu <laughs> tutaj wziąć to pod uwagę. Także.
No to koło fortuny, mówię, niesie zmiany, niesie różne. I tak jak mówiłam na samym początku, warto właśnie zobaczyć, w którą stronę ten roller coaster idzie, kochani, i czy idzie w tą bezpieczną, <laughs> tę bezpieczną dół, czy w tą niebezpieczną górę. Także zobaczmy, zobaczycie, zastanówcie się tutaj. I właśnie tak, i tak jak mówiłam, troszkę też no te hazardy, omijajcie te hazardy wszelkiego rodzaju. Dobra, kochani, miłość. <clears throat> Kochani, mamy as kielichów. No to cóż, to dużo. Tu będzie dużo zmian, to będzie bardzo dużo zmian i to jest mnóstwo szans i mam wrażenie, że właśnie tutaj to koło fortuny niesie Wam przede wszystkim niespodziewajki, jeśli chodzi o sprawy miłosne. Jeśli chodzi o związki istniejące, relacje problematyczne, które tam coś się różnie działo, tu jest, kochani, szansa na to, żeby się dogadać, szansa na to, żeby dać sobie kolejną szansę, szansa na to, żeby wyjaśnić niektóre problemy, wybaczyć. To jest takie, wiecie, otwarte mówienie o swoich uczuciach, szczerość taka, chęć dogadania się, prawda? Wzajemność jak najbardziej. I przynajmniej jedno z Was, tak, tutaj w związkach istniejących, będzie walczyć, będzie romantyczne i będzie popychać to drugie w tą romantyczną sprawę. Tu jest takie dawanie sobie, takie odrodzenie czas uczuć w niektórych związkach, kochani. Jeśli były nawet jakieś, tak jak mówiłam, już naprawdę mocno problematyczne związki, kochani, można wziąć pod uwagę w tym tygodniu, nie wiem, jakieś terapie małżeńskie, prawda? <laughs> O, jeżeli ktoś tutaj jest w związku planujący ślub, prawda, już niebawem, no to może w tym tygodniu jakieś nauki przedmałżeńskie gdzieś tutaj się szykują, także warto na to zwrócić uwagę. Dla singli, kochani, to chyba nie muszę mówić, ci, co mnie znają, prawda, wiedzą, że as kielichów przynosi nowe znajomości, nowe szanse na nową miłość, tak? Tu jest ożywienie uczuć, kochani, być może do kogoś z przeszłości, tak? Bo tutaj również może się ktoś pojawić z przeszłości. Nowe uczucie, tak? Nowa miłość, nowe zakochanie, stan tego zakochania, a jeśli nie miłość nowa, no to na pewno waga poczuje się sama ze sobą świetnie, pokocha sama siebie. A wiadomo, jak my pokochamy samych siebie, zaakceptujemy siebie, to wtedy przyciągamy innych ludzi. Więc tu jest mnóstwo szans, kochani, zarówno dla związków, jak i osób samotnych. Nie lubię tego słowa, dla singli. <laughs> Samotność to się źle kojarzy. Chociaż nigdy nie, prawda, nie wykluczamy, że jeżeli ktoś jest samotny, to znaczy, że od razu jest nieszczęśliwy, prawda? Czasami właśnie ludzie odnajdują mnóstwo szczęścia w singlostwie. Także, ale tu są szanse, tu są super szanse, także bierzcie. No i dobra, no i rada, kochani. Rada. Kto nie ryzykuje, to nie pije szampana i co? I podpiera ściany. Więc kochani, w tym tygodniu, zwłaszcza o tą miłość, zaryzykujcie, żeby się pogodzić, zaryzykujcie, żeby się z kimś zacząć spotykać. Te zmiany w pracy, no ten strach tutaj, ten kurczę, ten strach się pojawia, no ale Może warto spróbować, tak? Zastanowić się, nie wiem, porozmawiać z kimś. Nie wiem, tu mi się, spójrzcie, odwróciła mi się tu z jakiegoś powodu Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, kochani, no to jest przecież wasza karta, energia zodiakalnej wagi. Postawcie w tym tygodniu na siebie, zaryzykujcie własne szczęście. Tak? Tak, postawcie dosłownie sprawy na ostrzu noża, logicznie, fajnie i pokażcie całemu światu, że potraficie, że dacie radę, bo dacie radę. Tutaj ta królowa, mam wrażenie, że na darmo nam się tutaj nie odwróciła. Ona Wam chciała dosłownie powiedzieć, bierzcie, ryzykujcie i to koło fortuny, prawda, Wy w tym tygodniu jesteście w stanie po prostu przekręcić tą stronę, którą Wy chcecie. No kochani, tu jest też karta zmian, tu jest karta szybkich zmian, gwałtownych zmian. Karta, wiecie, potwierdzająca czasami, plus jeszcze ta królowa tutaj mieczy, wasza, tak, zodiakalna karta, karta zodiakalnej wagi. Aż się, tak się poekscytowałam, że aż się rozpędziłam, nie mogę się wypowiedzieć. To jest taka, wiecie, energia, dwie potwierdzające słuszność decyzji, tak? Tu jest dynamika, tu jest ruch. Także może warto, może warto. A jeśli nie, to kochani, po prostu w tym tygodniu, jeżeli będziecie mieli trudności z podjęciem jakiejś, prawda, decyzji, i to będzie za dużo się działo w Waszym życiu, tych zmian, tych akcji i atrakcji, to nie wiem, znajdźcie chociaż sobie chwilkę na to, żeby dosłownie, nie wiem, pójść pobiegać, przejść się na spacer, trochę ruchu takiego fizycznego też sobie tutaj warto troszkę poruszać, <laughs> odświeżyć umysł świeżym powietrzem. No, także super, super. Wagusie, postawcie na siebie. <laughs> Dobrze, kochani, pięknie, piękny, bardzo fajny, ciekawy przekaz dla Was, ale już tutaj za długo. Zobaczmy, co tutaj aniołki radzą. One bardzo często rozwiewają wątpliwości. Żyj własnym życiem. No dobra, no i cóż, czy ja muszę drążyć? Czy ja muszę coś dodawać Wagusie? Żyjcie własnym życiem. Ta królowa mieczy naprawdę, ona musiała się tu odwrócić. Nie na darmo ona to zrobiła. Widzicie, ona dosłownie patrzy Wam oczy. Żyjcie własnym życiem i nie patrzcie na to, co powiedzą inni. Dosłownie podejmujcie ryzyko dla siebie, dla swojego dobra, dla swojego szczęścia. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, pokochajcie siebie i zaakceptujcie te niektóre zmiany. Rozważcie, przede wszystkim rozważcie, co jest dla Was dobre. No. A tam, gdzie jest ten strach, gdzie jest ten lęk, ja nie lubię namawiać, bo jeżeli ktoś się boi, to oczywiście strach, wiecie, on tak jak ból właśnie u człowieka, on chroni, tak? On chroni, ból chroni nas, żebyśmy sobie nie zrobili krzywdy i tak samo ten strach, troszeczkę ten lęk, te obawy czasami też są taką ochronną emocją, która pokazuje, że czasami warto się wstrzymać z niektórymi decyzjami, ale w tym tygodniu, kochani, warto rozważyć zmiany w Waszym życiu. Także Wagusie, piękny przekaz dla Was. I co? No to niech życzę Wam pięknego tygodnia. Działajcie z tym, no. Idźcie na to wesołe miasteczko, ale wchódźcie tylko tam, gdzie jest bezpiecznie. <laughs> Dobrze, kochani, Wagusie, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia. Niech się dzieje, niech się tutaj toczy koło Waszego losu, no, oczywiście w odpowiednią stronę. No i co? My widzimy, słyszymy się niebawem, a ja tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!